Zweryfikować dowód w odblokowuje się voice chat.
Ty...
O Boże, Natalia.
Natalia, nie, nie
Natalia.
Natalia,
rozumiemy ani słowa.
Wejdź
Ty,
Natalia, nie rozumiem.
po
ty, ty chyba masz voice chat.
Natalia, zastopuj pobieranie Fortnite, proszę.
Halo?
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 Słychać mnie teraz?
<laughs> No, no, powiedzmy, że wstępnie tak.
No.
Natalia, jesteś jebanym robotem.
Sekundkę, bo mam...
O, popa. Nie, o kurwa.
Kurwa, ja pierdolę, jestem, jaki ja jestem zjebany.
O, teraz się ustabilizował. Powinno być lepszy.
Ja zrozumiałem, ja, kurwa, teraz się poczułem, jak to, że jestem dyslektyczny, kurwa, bo ja się zrobiłem za bride, za panną młodą, kurwa. Ja jestem zjebany.
<laughs> Ja pierdolę.
Dobra, nie zdążę, jak chuj nie zdążę.
O Chryste na niebie. Nie wiem, ja się robię na...
Ale mi coś zacina ten Roblox.
Ja się robię na takie...
Halo, czy teraz jest dobrze, bo już mi się ping ustabilizował?
Tak.
Jest lepiej na pewno.
Dobrze to jest pojęcie względne.
Potwierdzam.
Mówiłem, że
Nie jest źle.
w ustawieniach w Robloxie można sobie zweryfikować wiek dowodem. I wtedy odblokowuje się wam voice chat. Ta weryfikacja trwa dosłownie z pięć minut, bo oni to
Dowodem?
Kurwa.
automatycznie...
Kurwa,
Tak,
Potrzebuję
laska.
dowodem,
tego.
Nie ma opcji.
dowodem, prawem jazdy, tam czymkolwiek po prostu. No ale żeby wam wiek zweryfikowało. I co? I odblokowuje się wtedy voice chat.
Ja pierdolę, no przecież ja, ja nie zdążyłem nic zrobić. Ja zdążyłem założyć trzy rzeczy. Ja, ja jestem najbardziej...
Ja mam tylko jedno.
<laughs> Ja jestem najbardziej... O kurwa.
Patryk.
Tre, Trena czterdzieści.
Ja jej daję cztery gwiazdki.
Dwa.
Ej, daj dwa.
Ja jej daję pięć na pięć.
Niunia napisze five star.
Ale mi coś...
Perfect pick.
<laughs>
O!
O kurwa.
Nie, kurwa.
Ja po prostu... Ona wygląda trochę jak, nie wiem, jakieś zjełczałe masło. Trzy.
Gdzie pierdolę.
Ja dzisiaj jestem rozrzutna, po prostu
Czekaj, napiszę, napiszę slay.
rzucam gwiazdki jak, nie wiem, dupą na boki w klubie. Nie chodzę do klubów.
Co teraz? Gorgeous, o Boże. Ej, to jest no...
O, no, no jest na jasno, jest na jasno.
No, no to jest taka jasna, no to dam trzy.
No chociaż bym powiedziała, że ta skóra taka trochę za ciemna, dwa.
O Boże.
No jak ma być bright, no to chyba bright.
Dwa.
Ach, Miss Spooky. No cóż, kto teraz?
Co spooky?
Dulce Marianna.
O Boże. Wygląda jak...
A, a, no, nie wiem, no takie dwa.
<coughs> Nie. Nawet ładnie, ale czy to jest to, co ja chcę, chcę zobaczyć dzisiaj? Nie. Daję jej jeden.
O Boże, ale rozrzutność. O kur...
Nie, tutaj...
O kurwa.
Tamtej mogłam dać zatem dwa.
Nie, no dam jeden, nie podoba mi się to. Ale napiszę jej pięć na pięć.
Ja też się tak napisałam.
No eta pięć na pięć.
Trzeba podbudować czyjeś ego.
Prawda.
Tak, a potem się okaże, że dostała siedem punktów łącznie.
<laughs> No, jest bright.
O Boże. Nie, no nie podoba mi się, kurwa, jeszcze potrzeba jej, żeby taką sukienkę futrzaną miała, paskudne. Maja Echnar.
Kaukazjan.
<laughs>
Ty tu serduszko masz.
Alt trzy. To jest taki stary trik, wiesz?
Lo... O matko, Lolita. Nie, Lolalita. Ol. Hmm. No nie, no.
Mm.
Hejt. Kuźwa, no nie, nie, piękne. Uff. Ate my grandma. O Boże, Wiktoria!
I ty coś mówisz o zjełczałym maśle?
Jeszcze kurwa słowo.
My pee in the morning.
Wyrzucę cię z tego Discorda. <laughs>
Ta, moje to byłoby pomarańczowe, a nie. Squallpol. No kurwa, Squallpol założył cztery rzeczy i uważa, że jest slay. Paskudna jakaś taka, nie.
Ja, ja, się, ja taką ci o- opinię daję.
Ale patrz, jak dupką kręcę. Siup.
Przez przypadek ci napisałem pięćdziesiąt pięć na pięć.
Dzięki. No Rudkowski.
Boże.
Jest grzyweczka, jest dupeczka. O.
Ale tu jest dużo ludzi na tym serwer. O, Je o Jezu, jętka ta.
No, dużo jest.
Ja miałam piętnaście sekund, <laughs> bo mi ping tak skakał, że mi się nic nie ładowało.
Eight.
W ogóle.
<laughs> Disgusting, Rudkowski napis.
Y, co uważacie o trzech nowych naklejkach, które dodar- dodałam na serwer?
Zaraz zobaczę.
O, jak stópką zawinęła taką fiu, fiu, fiu. Trochę
Kobieto, jak, jak,
Trochę.
koślawa, ale fiu, fiu.
jak ci... <laughs>
No matko. A dobrze.
Mieliśmy wszyscy tyle samo, Czuksfanka miała tylko dwa mniej.
No, i tak ma być.
Czyli wszy- wszyscy dali nam po jeden i każdy z nas ten.
Jak to?
Tak, dosłownie. Bo my sobie daliśmy po pięć, czyli piętnaście i wszyscy dali nam po jednym.
Ale
Teresa G.
Zasrane dzieciaki.
Chin i co? I Majersia. Oj.
Ale tu jest pieniędzy.
Gdzie?
Gdzie?
Na dworze.
Natalia jak poszła pierwszy raz do pracy. No, nie, Natalia zbierając puszki na złom.
Natalia w Lombardzie.
Ale tu jest pieniędzy. Gdzie? Na dworze.
Czy ktoś idzie na parkour?
Ja.
Dobrze, to zostawiam resztę.
Wiktoria, pamiętasz, co ci mówiłem, co mi się dzieje ze spodniami?
No.
Oficjalnie nastała ta chwila pięć minut temu.
Żartujesz?
Nie.
Żartujesz?
Rozerwały się?
Zamawiam w chwili obecnej te, które oglądaliśmy. Próbuję zeskanować kod Q R, ale nie mogę w te... W...
Żadnego w sumie.
Natalia, ty się przebierz sama za siebie.
Ja właśnie też za nikogo, no.
O.
W sensie za E W L.
<laughs>
Słucham.
Mojej mamie się nie podobało, jak śpiewałaś.
Nie dziwię się. Kurwa, w ogóle Magda Gessler jest w Cieszynie.
O, robi revolution jakąś?
Mhm, w restauracji Eko Tradycja.
O.
A ma mają tam naprawdę ekotradycję?
To jest w ogóle... Nie jadłam tam nigdy, ja tam byłam parę razy ze szkoły, ponieważ mieli tam jakieś wystawy różne.
Mhm.
Aha.
W restauracji mieli wystawy?
Co? I co, podobało ci się?
No. Nie pamiętam już tak naprawdę, co tam było. Znaczy no mieli...
Byłam pijana w trakcie.
<chuckles> Mieli wystawy na ścianach po prostu, jakieś fotograficzne, z tego co kojarzę.
<gasps>
Nie robili chyba żadnych wernisaży ani nic w tym stylu.
Mhm. Nie, ja jednak nie wiem, za kogo się przebieram. Jakie mam być colorful? Jak w tym świecie się nie da być color, color, colorful. Ech.
Matko, dlaczego tak uważasz?
Dobrze mówi, polać jej.
Trzy minuty?
Nie mogę odpowiadać, ponieważ muszę się skupić, żegnam.
No dobrze.
Nie, no przecież to jest kurwa jakby bezdomny poszedł na wybieg.
No i co?
Zmiana koncepcji. Zmiana koncepcji. No bezdomni trochę śmierdzą, nie ukrywam. No i to. O. To się uznaje za colorful. No tak mało full color. O mnie, o Boże. Nie, a ja oficjalnie skaczę.
Skąd?
Mm, To jest zbyt kontrowersyjne, żeby to w ogóle wypowiedzieć na głos.
Oj. Powiedz to na głos.
Mm, Nie. Mogę skoczyć do strefy V I P.
<laughs> To, to, no to skacz do strefy V I P.
A wiesz, Natalia, że ja byłam w strefie V I P ostatnio?
O matko, jak?
Wiktoria się umie włamać.
Była.
No, umiem się włamać.
Słyszałam, że są jakieś nowe metody, ale nie, nie interesowałam się
Mm, Człowieku.
Wi- widać, że nie oglądasz filmów na moim kanale.
tym jakoś tak bardzo.
No.
No.
Fajna jesteś. Najlepsze to jest wsparcie od bliskich.
Nie słychać cię do... O.
Może i lepiej, że nie było słychać. Bo teraz słyszę się podwójnie u kogoś. Znając życie, jest to Natalia.
Ja ciebie też słyszę podwójnie, więc to nie ja.
Wiktoria?
Ja też. Ja też cię słyszę.
Też mnie słyszysz podwójnie?
No. A jak?
Patryk?
No nie, nie ma prawa ciebie być słychać u mnie.
A ty słyszysz podwójnie, czy nie?
Nie.
No, czyli mamy odpowiedź.
A, no dobrze, okej.
O cholera!
dziewiętnaście sekund.
Eleven, znaczy nineteen seconds. Wiktoria, co ty zrobiłaś z siebie?
Dobra, kurwa, niech będzie. Lepiej nie będzie. O kurwa. No dobra, no czy jest colorful? Jest colorful. Czy jest ładnie? Jest colorful. <laughs> Dwa.
W ogóle
To ja dałam jej jeden, bo pisałam historię do swojego stroju.
ja dałem też jeden. Ale to dlatego, bo mi się nie podoba. Mm.
Hmm.
Colorful. No ona w sumie wszystko zrobiła na żółto-zielono, to nie jest colorful.
No.
Hmm.
Matko.
<laughs>
<laughs>
Isola.
<laughs> Nie, nie miałam pomysłu. To był mój upadek.
Plus C.
O Boże.
Matko, jak ładnie.
No ja tu nie widzę, żeby było full of color.
Dziękuję.
Ja widzę dwa. Myślę, że adekwatnie. Dam dwie gwiazdki.
No dobrze. Rudkowski.
Albo wszystko ci zakratkowało.
Boże, my póki napisała that was beautiful.
O Boże.
L G B T James?
James Charles.
L G B T. O Boże, czuksfanka, co za pusia.
O Boże.
Nie wiem, czy mi się podoba.
Czy ty kradniesz i, i, czy ty kradniesz kulturę? Masz dredy.
Słucham przez war...
O Boże.
Nie.
Kradniesz kulturę.
Tak się będzie nazywał ten odcinek. Natalia kradnie kulturę afroamerykańską.
Prawda. O Boże.
I się tego nie wstydzi.
M E A P M L M E. Ty jesteś świadoma, że ty masz V I P a i stworzyłaś taki strój.
Trzy. Dałem jej, dałem jej trzy, bo jest bardzo kolor.
O!
O matko.
O matko, ale pusie pokazała. Ej, dobra, dwa.
Ona w ogóle skopiowała ode mnie strój.
<laughs> Me, me, meo culpa.
Zrobiłam dosłownie to samo z sukienką.
Meo. Miało być chyba miał culpa.
<laughs> Matko boska, spierdalam.
Insula.